Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист,
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja chcę tutaj całą kasę przewalić. Proszę.
Dobrze, już, już.
Mr. Beast. Poczekaj, zaraz przyjdę. Widzowie, to był Mr. Beast. O kurde. To jest trochę dziwne. Ha! Co?
Dawaj pieniądze!
Nie, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie!
Proszę oddać mi pieniądze, masz dni na to!
Nie! Nie, dobra, dobra, daj mi 2 dni, daj mi 2 dni, daj mi 2 dni! Daj mi 2 dni!
Złotych! 2 miliony złotych!
Dobra, dobra, daj mi 2 dni, daj mi 2 dni!
Mało jesteś!
Dobra, ej, a wie pan, czy jest tu ktoś jeszcze, z kim bym mógł obstawić?
Jest tu jeszcze zarządca tego całego budynku.
No to weź go, ja go rozwalę, o 2 miliony złotych zagramy.
Panie Jakubie, proszę zejść na dół.
Chcesz pan zagrać o 2 miliony złotych? Dobra, pan pierwszy obstawia, a ja pierwszy obstawię. Aha. Dobra.
Dawaj, dawaj.
Gramy o całą moją kasę i o 2 miliony złotych. Pana jest ruch. Niech pan ten kliknie wait.
Zaczynamy.
Gramy o milion albo 2 miliony. Przypadkiem kliknąłem another. Nie!
Dawaj 2 miliony, frajerze.
Co, ja mam tylko tyle.
I co?
Proszę.
Panie Jakubie, jest jakiś problem?
Nie, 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 przepraszam.
Pieniądze!
Przepraszam.
Nerki śmieciu!
Nie, nie, nie. O kurde, sraka.
Masz do jutra czas!
Znajdziemy go jeszcze.
Nie, nie.
Lanciora, panie Jakubie?
Widzowie, co się stało?
A, mam dość.
Widzowie, co się stało? Czemu oni tak głośno gadają, że ja ich słyszę dosłownie stąd? Maria, czemu oni tak muszą drzeć się? Dobra, widzowie. Słuchajcie, teraz chyba muszę zrobić włam, żeby odzyskać moje pieniądze. Dobra, misja skradankowa.
O!
Panie, co pan robisz?
A!
Żeby nikt nie włamał do nas, naszego skarbca.
No nie!
Co ty robisz?
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, proszę.
Śmieć! No. Nie patrz, śmieciu!
Daj mi pan kilof, daj mi pan kilof, proszę.
Nie ma szans! Śmieć biedny.
Ty chuju krzywie, stary cię chujem karmił.
Nie chcę cię tu widzieć, śmieciu!
Dobra, widzowie, mam plan, mam plan.
Blantera nawet nie masz.
Wykopię to drzewo i skraftuję sobie kilof.
Ty idiot, zamknąłeś mi drzwi przed nosem. Dziękuję.
Aha, nikogo tu nie ma. O.
Nic.
O. Ja nie mam, panie Ksenie, mamy problem. Ten szmaciarz się włamuje cały czas.
Jaki problem?
Co?
Teraz lat jest.
O, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem ochroniarzem.
Pan go zatrudni, bo wygląda jak śmieć normalnie.
Tak, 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 to mnie pan zatrudnił.
Pierwszy raz go widzę.
No, mnie pan zatrudnił wczoraj, nie pamięta pan?
Nie wiem.
Bartek, chodź! Bartek, chodź, oceń!
Bronek Sikorski, Bronek Sikorski.
Panie Ksen, mógłby pan wyjść do skarbca?
Zakopany.
Może pan wejść do skarbca ze mną na chwilę?
Dzień dobry.
Jesteśmy 2 miliony.
Tak.
Śmieci.
To może pan pójść na ochronę, a nie tutaj stać, śmieciu?
No dobra, dobra, będę ich no, no.
Za co ja panu płacę?
Wypierdalaj. Ochrona.
Przed drzwiami.
Wypierdalaj się.
Masz, masz. Bo ci pieniędzy nie dam, frajerze, no.
Chuj ci w dupę.
Masz blanta i się zamknij.
O ja pierdolę. O kur...
Bartek, podaj mi piwo! Zostawiła mnie! Zostawiła mnie znowu! O, dzięki, Bartek. Co robisz?
A nic, nic, zostaw mnie, zostaw mnie!
Kupy ej!
Nie!
Trzymać go, kradł nas!
Nie!
2 milionów!
Nie!
Oddawaj pieniądze!
Nie, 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 nic nie oddam.
Oddawaj pieniądze!
Wypierdalaj. No mam pół serduszka, mam pół serduszka, mam pół serduszka, wypierdalaj, zostaw mnie.
To szmaciarz. Zarobią nam 2 miliony złotych. Bartek, chodź.
Dobra, widzowie, teraz przyjdę bez maski i powiem, o, dzień dobry, chcę spłacić moje długi.
Panie, to co, może...
O, dzień dobry. Ja chcę moje długi spłacić, panie bestio.
Się najpierw umyj!
Ja chcę moje długi. Chcę moje długi spłacić. Ja mam tu 2 miliony, ja mam 2 miliony, mam 2 miliony.
A proszę mi dać, panie Bartku, może pan się odsunąć?
Dobra, panowie, panowie, nie, bo to gliniarze.
Proszę, proszę, mam 2 miliony.
Co tu się dzieje?
Ja długi oddaję.
Proszę pana, on próbował nas okraść znowu.
Nieprawda, ja mu ci oddałem kasę.
Dawaj go, dawaj go!
Ja ci kasę oddałem, Mr.
Mało ci pieniędzy?
Beast.
Niektórzy ludzie się nigdy nie zmieniają. Chodź,
Ja ci oddałem kasę, Mr. Beast. To daj mi spokój.
idziemy. Jeszcze bankowi wisi, śmieciu.
Dobra, to mu oddam. Dzień dobry, dzień dobry, nazywam się Marek Kutas. Nazywam się Marek Kutas. Przepraszam, gdzie jest toaleta? Gdzie jest toaleta?
Toaleta, toaleta.
Nazywam się Marek Kutas.
Górze. Ja zaprowadzę.
Dobra.
No niech pan się zesra tam w kącie.
Dobra. Do widzenia. A mogą państwo wyjść, bo nie chcę, żeby tu się gapił jak srał.
Chyba frajerem jesteś, tyle.
Jestem Marek Kutas. Daj mi spokój.
Dziwny typo.
<laughs> Marek Kutas.
Słownie.
Dobra, ja na czerwono.
Ale nie.
Na czarne.
O.
Śmieciu, wiedziałem!
Ej, ej, no co ty robisz? Się potknąłem, potknąłem się, potknąłem się.
Wypadł stąd, zdejmuj maskę!
Wypierdalaj.
To jest, to jest, to jest, to jest.
Nie daj mi spokój, jestem Marek Kutas. Aaaa, nie! Mam pół serca, mam pół serca, mam pół serca, nie!
Łapaj go, łapaj go!
Nie! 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 Proszę, mam pół serca, mam pół serca, nie, nie Mam pół serca, mam pół serca, nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie, mam pół serca.
Wypadł stąd! No. Bartek, jak ty pilnujesz?
Mam pół serca, mam pół serca!
Tam ruletę.
Zostaw go, zostaw go, Luigi! Bartek, jak ty pilnujesz? Wypadł stąd, śmieciu!
Co to?
Jak ci koniec się rozstrzelamy.
<laughs>
Chuj, chuj mnie to obchodzi, wypierdalać.
Ty mnie
Wypadł stąd! Ej, bije nas!
Wypierdalaj. Nie bij, nie bij, nie bij, bo zginę. Nie bij, mam pół serca!
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Dobra, to się wytnie.
Ciebie.
Dawaj pieniądze, frajerze!
Dobra, ja teraz zabiję pana bestię, okej?
Nie, pomocy!
Wypierdalaj! No kurwa, wypierdalać! Frajerzy, kurwa. No, no, macie jakiś kurwa problem? Ja zabieram wam całą kasę! Cała wasza kasa jest moja, kutafony. Czy to było TNT? O nie. Kurwa!
Coś ty zrobił, CroxXOD?
To nie ja! Ja skrzynkę.
Czemu to zrobiłeś? Wiedziałem, że ci tobie nie można ufać.
Nie, to nie byłem ja!
No, coś ty zrobił.
Teraz to cała kasa jest moja, frajerzy.
Chory!
Nie. Jestem tylko od hajsu. Uzależniony. Jestem bogaty, frajerzy.
Co jest? Stało? Ja tylko zasnąłem na moment.
Ej, gównianie ten! Czemu nie pilnujesz, Bartek? Masz miałeś jedno zadanie!
Proszę pana, tepnęło mi się, przepraszam.
Ty widzisz, w jakim stanie to jest? Widzisz to? Odbuduj to teraz ręką.
Zamknąć pizdę wy tam w tym kasynie, chuj wam w dupę.
Ej.
Dobra, widzowie. Widzowie, nie wiem, dlaczego to kasyno wybuchło, ale nie wiem, co się stało, ale teraz jesteśmy bogaci, widzowie. Napiszcie, co mamy zrobić w kolejnym odcinku. Będzie naprawdę niesamowite.
Nie jesteś kurwa celebrytą! Jak masz włączone nie przeszkadzać, to w kogo ty się kurwa bawisz?
Kim Kardashian?
Ile razy mam do ciebie dzwonić? Albo nie widzisz moich wiadomości? Sorry kurwa, nie widziałem, nie widziałem. To wyłącz kurwa, ten nie przeszkadzać jebany w tym telefonie.